Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić wszystkie questy na Polaris. No i bez zbędnego przedłużenia zapraszam. No i zaczynamy od misji u rybaka. Musimy znaleźć crate'y. Na mapie tutaj zaznaczyłem, gdzie one się mniej więcej znajdują. Następnie podchodzimy, niszczymy parę crate'ów i wracamy do rybaka. Kolejny quest polega na złowieniu ryb i upieczeniu ich. Nie ma tu zbyt wielkiej filozofii, więc przechodzimy dalej. Quest numer cztery i pięć to po prostu złowienie specyficznych ryb i ich oddanie. Numer cztery to złota rybka, a numer pięć to jakaś fioletowa taka dziwna, rzadka ryba. Następnie przechodzimy do farmera, który na początek chce od nas marchewki. Możemy je zebrać, bo mogą rosnąć tuż koło niego, ale obstawiam, że na multiku ich nie będzie, więc możecie kupić nasiona i samemu je wyhodować. Quest numer dwa polega na pójściu do kopalni, skopaniu pięciu dużych skałek i chyba pięciu małych skałek. Kolejny quest to zabicie krowy i zrobienie kanapki. Potrzebujemy pszenicę na chleb, którą możemy znaleźć na safe zone albo na farmie. No i na farmie też znajdziemy krowy. Macie tutaj oczywiście mapkę. Ostatnim questem jest oddanie metalowych chunków. Nie wiem, czy da się je znaleźć. Wiem, że na pewno można kupić nasiona, dzięki którym wyhodujemy te metalowe chunki. No i posiadając odpowiednią ilość chunków, wracamy do farmera. Następne są questy na zabijanie zombie, ale co kolejny quest to po prostu jest większa ilość zombie, więc po prostu skipniemy to. Kolejny quest polega na zabiciu takiego jednego oka, są cztery ich respy. Podchodzimy, musimy mieć broń zasięgową i po prostu zabijamy to. Kolejny quest polega na znalezieniu specyficznych przedmiotów. Oznaczyłem je w kolorze czerwonym. Pierwsze kółko to samolot, gdzie znajdziemy baterię. Natomiast na drugim kółku znajdziemy właśnie ten kwiat, no i copper coila. Potrzebujemy też także niebieskiego takiego itema. Beczki są niedaleko tej miejscówki, której możemy to wziąć, albo musimy właśnie zabić znowu tego potwora. Następnie idziemy do niebieskiego kółka, no i składamy wszystko w całość.
Następnie musimy wybrać się na jedną z wież strażniczych, znaleźć zepsutą gasmaskę, naprawić ją, no i oddajemy questa. Możemy ją naprawić filtrem albo specjalnymi itemami, które znajdziemy na Haze. Potem szybki szpil na Deadzone, zabić trzydzieści zombiaków. Dzięki temu odblokowaliśmy u gościa sklep, w którym jest jeden potrzebny przedmiot oraz blueprint na klucz, który też także się przyda. Następnie u nowego N P C mamy kolejne questy, które są bardzo proste, polegają na przyniesieniu broni, które zazwyczaj są cywilne albo militarne, więc to pominiemy. Jedynie quest, y, z modyfikowaniem dodatków jest ciekawy, bo musimy zdobyć gun oil, możemy go zdobyć na Deadzone albo możemy go skraftować. Następnie musimy wybrać się na Deadzone, no i tutaj jest właśnie potrzebny nam blueprint klucza. A dlaczego? Zobaczycie zaraz. Po zabiciu grubego bierzemy ten crate do rąk i go otwieramy. Następnie zaczynamy główną linię fabularną. Zaczynamy ją u gościa, rozmawiając z nim, następnie przechodząc do łódki. Po teleportacji śledzimy niebieskie światło, dochodzimy do miejsca, gdzie znajdujemy ładunki wybuchowe, bierzemy je. Następnie po stole wchodzimy na parkour, przechodzimy parkour, podkładamy cekę, no i uciekamy z mapy. No i ten quest jest zrobiony. Następny quest polega na znalezieniu trzech części w podziemiach, macie zaznaczone na mapce. Po kolei je można znaleźć, więc nie będę ucinał mojej drogi, żebyście zobaczyli, jak je znaleźć. Dobra, więc następny quest polega na tepnięciu się, wzięciu z łódki jakiegoś wiertła, przejściu przez rurę, postawieniu tego wiertła. No i tutaj zaczyna się zagadka. Na filmie pokazałem, jak ją rozwiązać, więc jak ktoś będzie miał problem, to może tu zerknąć powoli, zastopować film i obejrzeć, jak to zrobić.
Następnie schodzimy rurą w dół, przełączamy prąd, przechodzimy przez żelazną kratę. Po drodze oczywiście pamiętamy, by zbierać książki, czy tam dokumenty, mniejsza o to. No i tutaj właśnie zdobywamy czerwoną kartę, która nam będzie potrzebna w tym etapie, jak i w następnym questie. Po zdobyciu karty cofamy się, by przełączyć kolejny przełącznik. No i po wróceniu znowu i ogarnięciu tam wszystkich przełączników, wychodzimy z tej całej miejscówki i uciekamy łódką. Do kolejnego questa potrzebujemy y, tam kawałków pizzy. Jesteśmy je w stanie ogarnąć z automatu, potrzebujemy dwie taśmy, oczywiście znajdziemy je na jakichś budowniczych rzeczach. Następnie się tepamy na nową mapę, gdzie jeśli nie pobiegniemy od razu do questa, to możemy znaleźć broń potrzebną do poprzednich questów. Następnie mamy zagadkę ze słuchaniem, więc jak ktoś źle słyszy, to może użyć gotowego rozwiązania.
Kobra. Mówiłem, zajebiście.
Następnie przełączamy dwa przełączniki i otwieramy bramę. Następnie przekopujemy się do walki z bossem. Na walce z bossem musimy używać tej niebieskiej kuli przed nami. Ona zadaje bardzo dużo zombiakowi, ale ja nie, o tym nie wiedziałem i używałem zwykłej broni. No unlucky. Kulka jest jednorazowa, a żeby ją naładować, to po dwóch stronach mamy przełącznik. Po zabiciu grubego używamy tej samej kulki, używamy jej, żeby się odbić i podskoczyć na odpowiednią wysokość. Następnie wchodzimy na górę, bierzemy rakiety, uzupełniamy w działku, wystrzeliwujemy, no i uciekamy z mapy. Kolejny quest polega na wzięciu Steely Willy, a jak wiemy, to Steely Willy mamy u tego N P C, którego questy zrobiliśmy wcześniej. Oddajemy, no i mamy ostatni quest kończący. Zagadkę wam pokażę, ale to co po niej jest, to już sami ogarnijcie i zobaczcie finał na własne oczy.
No i po tych wszystkich questach mamy jeden dodatkowy quest poza safe zone'em, jest to pingwin, który znajduje się o tutaj. Bierzemy questa, musimy pójść na drugą część map, musimy pójść na drugą część mapy i zabić innego pingwina.
Gre- well, my be- could you, you will be financially compensated.
Dzięki temu odblokowujemy sklep na wymiany.
Greetings there, adventurer. Jolly good show, my greetings there, adventurer.
No i tutaj poradnik się kończy. Jeśli macie jakieś pytania albo coś się nie zgadza, piszcie komentarze, a jak na razie trzymajcie się i nara!